Ad maiorem Dei Gloriam, na większą chwałę Boga. Dzień dobry Państwu, nazywam się Małgorzata Szczęsna. Chciałabym poruszyć wątek dotyczący protestantyzacji katolików w praktyce na bazie mojego osobistego doświadczenia. Zacznijmy może od samego początku. W jaki sposób ten problem protestantyzacji w ogóle pojawił się w Polsce? Demony wiedziały, że walka dobra ze złem w Polsce toczyć się będzie między sługami szatana a katolikami. Bardzo dobrze to wiedziały z wielu proroctw. To nie jest żadna tajemnica. Spośród katolików w Polsce demony wybrały kilka osób. Proszę Państwa, dlaczego pozwalam sobie na takie sformułowanie, że spośród katolików w Polsce demony wybrały kilka osób? Pierwszą styczność z protestantyzacją katolików miałam w 2014 roku. Z perspektywy obserwowania tego zjawiska około 8 lat można wyciągnąć pewne wnioski. Pierwszym z nich jest taki. Za dużo jest w tym wszystkim przypadków, żeby nie można było zauważyć, że ktoś tym kieruje. To po pierwsze. Po drugie, to wszystko jest zbyt demoniczne, żeby nie miało swojego źródła w szatanie. A po trzecie, kierunek tego działania jest odwrotny niż kierunek działania Kościoła rzymskokatolickiego, czyli kierunek jest na zewnątrz Kościoła rzymskokatolickiego, czyli wyprowadzić katolików na zewnątrz Kościoła rzymskokatolickiego. Oczywiście tych punktów tutaj można by było mnożyć, ale myślę, że te trzy są najważniejsze. A zatem wróćmy do wątku. Demony wybrały, szatan wybrał kilka osób spośród Polski. Te osoby stworzyły grupę przyjaciół. I ta grupa przyjaciół, mała grupa, to była kilkanaście, kilkadziesiąt osób, rozpoczęła takie swoje nauki u protestantów. Zaczęli oni jeździć do różnych państw, do przeróżnych zborów protestanckich i tam na różne rekolekcje. I uczyli się od pastorów protestanckich innego rozumienia wiary. Osoby te jeździły również do pastorów z nurtu Toronto Blessing. Proszę Państwa, ja mam pełną świadomość tego, że Toronto Blessing bardzo podzieliło Polaków i polskich katolików. I część Polaków uważa, polskich katolików, że Toronto Blessing jest od Boga, część uważa, że Toronto Blessing jest od demonów. Ja jestem w tej grupie, która uważa, że Toronto Blessing jest od demonów. Ale wątek ten to będzie rozwinięty dużo później. Chciałabym tylko powiedzieć jedną rzecz.
Osoby, które uważają, że Toronto Blessing jest od Boga, to są osoby, które mają w sobie ciemność piekła. Co to znaczy? To znaczy, że odeszły tak daleko od Boga, że nie są w stanie odróżnić światła od ciemności i dobra od prawdy, dobra od kłamstwa. Po prostu patrzą i nie widzą. Mają w sobie ciemność piekła. Dlatego Toronto Blessing to jest coś, co pochodzi od demonów, ale wielu ludzi tego nie zobaczy. Również wielu kapłanów tego nie zobaczy. A więc tak, mamy małą grupę osób, katolików, którzy jeżdżą na spotkania do różnych pastorów protestanckich. I co się dzieje dalej? Te osoby wracają regularnie do Polski i do swoich grup, do swoich wspólnot katolickich, w których istnieją. Czyli sytuacja dzieje się wielowątkowo. Z jednej strony oni uczestniczą w spotkaniach różnych zborów protestanckich, nie tylko Toronto Blessing, ale różnych, oraz w spotkaniach katolickich wspólnot wewnątrz Kościoła rzymskokatolickiego. I teraz, uczestnicząc w spotkaniach z pastorami protestanckimi z nurtu Toronto Blessing, katolicy ci, wybrani przez szatana, otrzymali, znaczy uczyniono im po prostu pewną szkodę duchową. Jaką? Otworzono ich na rzeczywistość demoniczną. Czyli pastorzy z nurtu Toronto Blessing przekazali tej małej, pierwotnej grupie katolików specjalne namaszczenia do posługi. Po tych namaszczeniach katolicy uzyskali dar uzdrawiania od demonów, dar czynienia cudów od demonów, niezwykłe zdolności przemawiania od demonów oraz wiele innych demonicznych darów. Chciałabym odnieść się tutaj do słowa namaszczenie do posługi, ponieważ już słyszałam, że w Kościele rzymskokatolickim nie ma czegoś takiego i takie coś nie istnieje. Proszę Państwa, u protestantów jest to terminologia powszechnie znana. To nie jest nic niezwykłego, nic nadzwyczajnego. To jest coś po prostu zwykłego. I porównajmy to może do tego, co jest w Kościele rzymskokatolickim. W Kościele rzymskokatolickim mamy na przykład nabożeństwo majowe, albo mamy godzinki ku czci Najświętszej Maryi Panny. U protestantów tego nie ma. Czy to znaczy, że godzinki ku czci Najświętszej Maryi Panny nie istnieją? Istnieją, tylko u protestantów tego nie ma. Analogicznie jest z namaszczeniem do posługi. U protestantów jest to zjawisko powszechnie znane i powszechnie stosowane. Nie ma w tym nic niezwykłego. Wróćmy może do tej małej grupy osób, która była namaszczana do posługi przez pastorów protestanckich.
Po uzyskaniu wielokrotnym różnych namaszczeń od przeróżnych pastorów protestanckich oraz po odbyciu naprawdę wielu szkoleń, ta grupa, mała grupa wybrana przez szatana, wracała regularnie do swoich wspólnot w różnych częściach Polski. To były to oczywiście wspólnoty rzymskokatolickie. I ci katolicy wybrani przez szatana, ta mała pierwotna grupa osób, przekazywała, robiła kolejnym katolikom dokładnie to samo, co robili im pastorzy protestanccy. Czyli co? Otwierali kolejnych katolików na rzeczywistość demoniczną. W jaki sposób to się działo? Poprzez mszę z modlitwą o uzdrowienie, w trakcie której ci katolicy prowadzili modlitwy. Poprzez modlitwy o uzdrowienie, poprzez i różne konferencje, rekolekcje, nauki, książki itd. Otwierali kolejnych katolików na rzeczywistość demoniczną i robili kolejnym katolikom szkodę duchową. Początkowo była to bardzo mała grupa. Tak jak mówiłam, kilkanaście, kilkadziesiąt osób, bardzo łatwo było ją wychwycić. Obecnie rozlało się to już na teren całej Polski. To już jest problem właściwie większości grup, które są w Polsce. Dobrzy i wierni katolicy wielokrotnie informowali pasterzy, że coś się dzieje, że jest zagrożenie ze strony protestantów. Jednak nasi kapłani nie zrobili z tym absolutnie nic. Część kapłanów podjęła pewne działania, jednak szybko były one umarzane, a sprotestantyzowani katolicy działali i działają dalej. Zmieniło się jedynie to, że sprotestantyzowani katolicy zaczęli być bardzo ostrożni i mówili, cytat, musimy uważać, co i do kogo mówimy, zwłaszcza publicznie, żeby się nas nie czepiali. Koniec cytatu. Sprotestantyzowani katolicy zaczęli tak formułować treści konferencji czy modlitw, żeby, cytat, nikt nie mógł im zarzucić, że są teologicznie niepoprawni. Koniec cytatu. Jest to jednak tylko i wyłącznie dobór słów. Ich kierunek działania, sposób myślenia i całościowe poglądy religijne nie uległy zmianie. Kierunek ich działania jest jeden. Sprawić, żeby katolik stał się protestantem, a mówiąc precyzyjniej, oddać katolików demonom. Rzeczą charakterystyczną dla sprotestantyzowanych wspólnot katolickich jest ukrywanie tego wszystkiego. Niezwykła konspiracja, tajemnice, niedopowiedzenia, mówienie nie wprost i niejednoznacznie, ale najważniejsze jest to, żeby nikt się nie dowiedział. I to jest bardzo typowe, to już wiele razy słyszałam. Kiedy zadaje się jakiekolwiek pytanie, naprawdę bardzo podstawowe, Odpowiedź jest zawsze taka: nie, nic, nic, wszystko dobrze, nic, nic, nie, dobrze, dobrze, wszystko, nic, nic, nic. Nie ma takiej opcji, żeby się dowiedzieć tego drugiego dna i tej prawdy, która się kryje za tym protestantyzmem. Wszystko jest ukrywane maksymalnie. Dlatego, patrząc z zewnątrz, sprotestantyzowani katolicy wydają się być miłymi, dobrymi ludźmi, o gorliwej wierze, pokorni, zaangażowani w Kościół rzymskokatolicki itd. Tymczasem prawda jest inna. To są ludzie wybrani przez szatana do niszczenia Kościoła rzymskokatolickiego od wewnątrz. To są specjalnie i precyzyjnie wybrani słudzy, którzy mają za zadanie zmienić katolików w protestantów. Czym kierował się szatan, wybierając tą pierwotną, małą grupę katolików? Albo można zadać pytanie, co łączy tych wszystkich ludzi? Te osoby są przekonane, że zostali wybrańcami Boga, że zostali wybrani przez Boga do szczególnej misji, do rzeczy wielkich i wyjątkowych. Są przekonani, że zostali wybrańcami Boga, ale Bóg ich nie wybrał. Wybrał ich szatan. To są ludzie, którzy chcą być podziwiani, chcą być wielcy, chcą być w centrum uwagi, chcą być na świeczniku. Wyżej wymieniony sposób myślenia jest związany z przekonaniem o własnej niezwykłości, byciu ponadprzeciętnym, byciu wyjątkowo namaszczonym, wyjątkowo przez Boga obdarowanym, przeznaczonym do rzeczy wielkich i wyjątkowych. Jednym słowem pycha! Niewyobrażalna pycha! Tym kierował się szatan, wybierając tą pierwotną, małą grupę katolików. Proszę Państwa, użyłam tutaj pewne sformułowanie pod tytułem sprotestantyzowani katolicy. Kto to jest? Kto to są sprotestantyzowani katolicy? Sprotestantyzowani katolicy pierwotnie była to mała, wybrana przez szatana grupa katolików, czyli katolicy, którzy jeździli do różnych pastorów protestanckich, odbyli niewyobrażalną ilość szkoleń i rekolekcji protestantów, przeszli również cykl szkoleń u Toronto Blessing, w tym również namaszczenia, demoniczne namaszczenia. Czyli pierwotnie sprotestantyzowani katolicy to była mała grupa osób, która została otworzona na rzeczywistość demoniczną. Ale w tej chwili rozlało się to już na teren bardzo wielu wspólnot w Polsce. I w tej chwili sprotestantyzowani katolicy to są wszyscy katolicy, którym zrobiono szkodę duchową, czyli otworzono ich na rzeczywistość demoniczną.
Poprzez modlitwy wstawiennicze, msze z modlitwą o uzdrowienie, konferencje i świadectwa otworzono katolików na błędy i herezje, na zwątpienia, na zupełnie inny rodzaj duchowości. Sprotestantyzowani katolicy w tej chwili to są całe wspólnoty, czyli ludzie, którzy mają zupełnie inny sposób myślenia, zupełnie inny sposób postrzegania wiary, którzy idą w ogóle zupełnie innym kierunkiem, w inną stronę, ale nadal są przekonani, że idą za Bogiem, pomimo że ich kierunek zboczył. Chciałabym również poruszyć tutaj wątek, że sprotestantyzowani katolicy to są również katolicy, którzy mają takie zaćmienie umysłu. I to jest wątek, który jest bardzo istotnym wątkiem, bo on występuje powszechnie w tym nurcie, ale ten wątek będzie poruszony dalej. Czyli sprotestantyzowani katolicy to są wszyscy katolicy, którzy mają jakikolwiek kontakt z protestantami. Jakikolwiek. Czyli zapraszają pastorów protestanckich, słuchają pieśni protestanckich, różnych piosenek, konferencji, nauk takiego pastora bądź innego pastora. Czyli to jest każda wspólnota, która ma najmniejszy nawet kontakt z protestantami. Czyli to są wszystkie osoby, które idą w ruchu ekumenicznym. Chciałabym również powiedzieć, że ten problem nie dotyczy tylko osób świeckich, ale dotyczy również kapłanów. Spójrzmy może, w jaki sposób funkcjonują sprotestantyzowane wspólnoty katolickie, czyli co się dzieje wewnątrz tych wspólnot, dlaczego to jest takie istotne, jakie są zagrożenia i co z tego w ogóle wynika. Chciałabym tutaj omówić przede wszystkim liderów i animatorów sprotestantyzowanych wspólnot katolickich. Dlaczego? Dlatego, że oni stanowią trzon wspólnoty i oni prowadzą innych duchowo. Oni są odpowiedzialni za duchowe prowadzenie ludzi. No dotyczy to również kapłanów. Teraz tak, sprotestantyzowani liderzy i animatorzy to są osoby, które przeszły szereg twardych technik manipulacji u protestantów. Co to znaczy? Proszę Państwa, rekolekcje, które są u protestantów, one mają pięknie brzmiące słówka. Pięknie brzmiące słówka. Na przykład, jak być dobrym liderem, co zrobić, żeby ludzie szli za liderem, co zrobić, żeby ludzie ufali liderowi i tak dalej, i tak dalej. Pięknie brzmiące słówka. Tymczasem tak zwane rekolekcje u protestantów to są twarde techniki manipulacji ludźmi, wobec których osoby nieświadome są absolutnie bezbronne. Nie mają żadnych szans, żeby się temu przeciwstawić. Żadnych, absolutnie żadnych. Po prostu idą i wierzą. Dlaczego? Bo są manipulowani. Po prostu są manipulowani.
Proszę Państwa, sprotestantyzowani liderzy i animatorzy to są precyzyjnie wyszkoleni przez szatana ludzie. Nie miejcie żadnych złudzeń. Oni są przygotowani i wyszkoleni do swoich zadań, do tego, co mają zrobić. Czyli co? Mają niszczyć Kościół rzymskokatolicki od środka. Dalej. Liderzy i animatorzy sprotestantyzowanych wspólnot katolickich próbują zaszczepić w sercach katolików fascynację wszystkim, co protestanckie. Ogólnie zasada jest jedna. Wszystko, co protestanckie, jest fantastyczne. Wszystko, co katolickie, jest beznadziejne. Oczywiście przeróżne wspólnoty zapraszają tutaj do nas, do wspólnot rzymskokatolickich, całą masę pastorów z takiego bądź innego zboru. Dlaczego? Cytat. Ponieważ chcemy się uczyć od światowych autorytetów w dziedzinie uzdrawiania. Koniec cytatu. Tylko czego chcemy się uczyć? Uzdrawiania od demonów? Tego uczą się polscy katolicy? I wy naprawdę, drodzy Państwo, nie widzicie w tym niczego złego? Nie widzicie, jak bardzo jesteście manipulowani? Bo dar uzdrawiania jest ważniejszy i nie ma znaczenia, od kogo pochodzi, czy od Boga, czy od demonów? Dalej. Chciałabym powiedzieć, że to nie jest tak, że to są osoby, które gdzieś kiedyś w przeszłości przeszły, były na jednych bądź drugich rekolekcjach. Nie, drodzy Państwo, to są osoby, które wielokrotnie były na przeróżnych rekolekcjach protestanckich oraz cały czas regularnie słuchają takiego bądź innego pastora. I teraz, jeżeli taki lider bądź animatorzy, czyli osoby odpowiedzialne za wspólnotę, które prowadzą innych duchowo, wysłuchały taką masę protestanckich nauczań, to jakie oni mają postrzeganie wiary? Katolickie czy protestanckie? Oczywiście, że protestanckie. I gdzie oni prowadzą ludzi? Do kościoła rzymskokatolickiego czy do protestantów? Oczywiście, że do protestantów. I przekazują im protestanckie nauczania, a nie rzymskokatolickie. Dalej. Liderzy i animatorzy sprotestantyzowanych wspólnot katolickich publikują na portalach internetowych całą masę swoich zdjęć z niewiarygodną ilością księży, biskupów i sióstr zakonnych. Ma to ich uwiarygodnić, że mają poparcie od tego księdza, tego księdza, tego biskupa i tamtego biskupa. Wielu kapłanów nie ma świadomości, w czym w ogóle uczestniczą i nie wiedzą, że po prostu stanowią jakby element uwiarygodnienia całego tego nurtu. Ale trzeba również przyznać, że są kapłani, którzy popierają protestantyzację katolików i dają tym ludziom błogosławieństwo na działanie.
Dalej. <clears throat> Mówiliśmy o tym, że to są osoby, które regularnie uczestniczą w przeróżnych rekolekcjach protestanckich. Czyli z jednej strony taki lider potrafi być wewnątrz wspólnoty rzymskokatolickiej, a z drugiej strony uczestniczy w spotkaniach różnych zborów. I teraz tak, taki lider potrafi powiedzieć, cytat, tutaj, czyli wewnątrz wspólnoty rzymskokatolickiej, musimy uważać, co i do kogo mówimy, bo tutaj nas pilnują, ale tam, czyli u protestantów, możemy już mówić swobodnie, bo tam nikt nas nie pilnuje. Proszę zobaczyć, jaka potworna dwulicowość jest w tej wypowiedzi. Swoje prawdziwe poglądy, to co myślą, mogą powiedzieć tylko u protestantów. Dlaczego? Ponieważ to są poglądy niezgodne z nauczaniem Kościoła rzymskokatolickiego. Czy Państwo mają w ogóle taką świadomość, że to są ludzie, którzy ukrywają absolutnie wszystko i na zewnątrz to jest przepiękna fasada. Ślicznie wyglądają. Słodkie minki, piękne gesty, pokora. Tylko wewnątrz to jest po prostu zgnilizna demonów. Sprotestantyzowani liderzy i animatorzy wspólnot katolickich są przekonani o swojej wyjątkowej głębi duchowej, o tym, że osiągają szczyty duchowości, że są osobami niezwykle uduchowionymi, niemal mistykami. Są przekonani, że działają tylko i wyłącznie pod natchnieniem Ducha Świętego, lecz to wszystko jest tylko iluzją demonów. Sprotestantyzowane wspólnoty katolickie mają niewyobrażalne poparcie. To są osoby, które się rozpychają łokciami, nie mają absolutnie żadnych skrupułów, żadnego honoru i żadnej godności. Oni są wszędzie. Prowadzą rekolekcje na terenie całej Polski, msze z modlitwą o uzdrowienie, modlitwy wstawiennicze, głoszą swoje nauczania w internecie, piszą książki, nagrywają całą masę audycji radiowych, telewizyjnych, internetowych, w których głoszą swoje nauki. Są w gazetach, szkołach, halach sportowych, są wszędzie. Po prostu są wszędzie. Dlatego rozprzestrzenianie się protestantyzacji katolików przebiega w tak zastraszająco szybkim tempie. Każde pół roku to są kolejne zakażone protestantyzmem, czyli nauczaniami protestanckimi, kolejne wspólnoty. Uwrażliwiam Państwa szczególnie na mszę z modlitwą o uzdrowienie, ponieważ oczywiście kapłan sprawuje Eucharystię, natomiast modlitwy w trakcie tych mszy z modlitwą o uzdrowienie bardzo często prowadzone są przez sprotestantyzowanych katolików, czyli katolików, którzy właściwie są przerobieni na protestantów. I jeżeli taka wspólnota sprotestantyzowana prowadzi modlitwy w trakcie mszy z modlitwą o uzdrowienie, to to są uzdrowienia od demonów.
Proszę Państwa, chciałabym poruszyć teraz wątek, jak tak naprawdę przebiega protestantyzacja katolików, czyli jak to się dzieje, jaki jest schemat działania. I tutaj może odwołam się przywołam moje osobiste doświadczenie, moją rozmowę z pewnym mężczyzną. On będzie konkretnym przykładem, ale tak naprawdę schemat jest taki sam. Wszystko krok po kroku przebiega tak samo. Jak przebiega protestantyzacja katolików? Jak to się w ogóle dzieje? Dzieje się to poprzez słuchanie. Co to znaczy? Słuchanie konferencji pastorów protestanckich albo słuchanie wspólnot, które już zostały sprotestantyzowane. I wielu katolików w ogóle nie ma żadnej świadomości, jak istotne znaczenie ma słuchanie. Ja sobie tylko posłucham tego pastora. Cóż złego może się stać? To jest punkt pierwszy i najważniejszy, czyli słuchanie zmienia sposób myślenia. Dalej, krok po kroku co się dzieje. Krok pierwszy. Anioł stróż, święty Michał Archanioł mają być odrzuceni. Dlaczego? Bo demony nienawidzą aniołów, a zwłaszcza świętego Michała Archanioła. Krok drugi. Święci Kościoła Rzymskokatolickiego są niepotrzebni. Dlaczego? Ponieważ ja nie potrzebuję pośredników między mną a Bogiem. Mogę się bezpośrednio zwracać do Boga i nikt tutaj, żadna dodatkowa osoba nie jest mi potrzebna. Poza tym protestanci uważają, że kult świętych to jest wielobóstwo. Krok trzeci. Maryja jest niepotrzebna. Należy ją wykreślić z życia. Krok czwarty. Krzyż nie jest tym, co ty myślisz. Masz złe rozumienie krzyża. Krok piąty. Masz moc, potęgę i władzę i cała rzeczywistość dookoła ma być ci poddana. I tutaj wchodzą już później wszystkie nauczania protestantów. O czyśćcu, o usprawiedliwieniu przez wiarę, no cała ta nauka. Czyli mamy tak, odrzucenie aniołów, świętych, Maryi, postrzeganie krzyża i dalej cała protestancka nauka. I może teraz odwołam się do mojego osobistego doświadczenia, bo część z Państwa może mówić, o, to taka piękna teoria, może nie wiadomo, czy to prawda, czy to nieprawda. Proszę Państwa, ja widziałam to wielokrotnie, chyba zbyt wiele razy to widziałam i schemat działania jest dokładnie taki sam. Rozmawiałam z pewnym mężczyzną i mówię, od czego to się właściwie zaczyna? A on mi mówi tak, no wiesz, było tak, że chodziłem do kościoła rzymskokatolickiego na mszę i jednocześnie zacząłem sobie chodzić do zboru protestanckiego, tylko posłuchać sobie pastora. Nic więcej, ja sobie tylko go słuchałem. I tak zacząłem chodzić coraz częściej, coraz częściej do tego pastora, ale jednocześnie uczestniczyłem w mszy świętej normalnej w niedzielę w kościele rzymskokatolickim. Czyli byłem jakby rozdwojony. Z jednej strony miałem tą rzeczywistość duchową, rzymskokatolicką, a z drugiej strony chodziłem do zborów protestanckich.
W pewnym momencie zauważyłem, że te rzeczy, które są katolickie, po prostu mnie denerwują. Czyli byłem w kościele rzymskokatolickim na mszy i zaczęły mnie denerwować te wszystkie obrazy na ścianach, te wszystkie obrazy świętych, wizerunki, płaskorzeźby, jakieś wszystkie przedstawiające na przykład Maryję, to wszystko mnie zaczęło denerwować. Dochodziło już do takiego momentu, że kiedy byłem na mszy świętej, po prostu tak mnie to drażniło, że musiałem wyjść z mszy świętej, bo nie byłem w stanie tam wytrzymać. Dalej, w domu pozdejmowałem wszystkie obrazy, na przykład świętych, czy wszystkie wizerunki, na przykład Jezu ufam Tobie, wszystko pozdejmowałem. Zdjąłem również medalik, który miałem na szyi, ponieważ to był medalik maryjny. I ja mówię, nagle zauważyłem, to też jest ciekawe, nagle zauważyłem, że mam problem z Maryją. I ja mówię tak, no ale jak to masz problem z Maryją? On mówi, no nie odmawiam żadnych modlitw maryjnych, ani pod Twoją obronę, ani zdrowaś Mario, no nic, żadnych modlitw maryjnych. Dlaczego? I on mi mówi, wiesz, mam taką niewyobrażalną przepaść, taki niewyobrażalny dystans między w ogóle tym, co jest rzymskokatolickie, a tym, co jest we mnie. Ja mówię mu, no ale posłuchaj, no to weź zrób jakikolwiek najmniejszy gest w stronę Maryi, po prostu najmniejszy. I on mi mówi nie. Nie, nie umiem, nie mogę, nie potrafię, nie chcę. I to jest takie nie, absolutne wycofanie się do tyłu. I to jest właśnie coś, co się dzieje. Delikatnie, niezauważalnie, bardzo delikatnie. To jest typowe dla tego nurtu. Bardzo delikatne, żadnych gwałtownych ruchów. Delikatnie, bardzo, bardzo delikatnie. Ale właśnie jeszcze tak, chciałam powiedzieć, że to jest przykład mężczyzny, tak? Ale to jest właściwie, to się powtarza cały czas. Schemat jest taki, cały czas taki sam. Chodzę sobie, tylko sobie posłucham pastora protestanckiego. Cóż złego może się stać? Nic złego. No co się może wydarzyć? Nic. No i proszę, nagle się okazuje, że z Kościołem rzymskokatolickim nic mnie nie łączy, bo sobie tylko posłuchałem pastora protestanckiego. Tylko że nikt Państwu nie mówi o tym, że uczestnictwo w tych spotkaniach to jest również uczestnictwo, wejście w zupełnie inną rzeczywistość duchową, która jest na zewnątrz Kościoła rzymskokatolickiego, czyli wejście w rzeczywistość demoniczną. Ale rzeczą najgorszą jest to, że modląc się ze sprotestantyzowanymi katolikami, słuchając ich konferencji, nauk, rekolekcji, pieśni, katolicy są otwierani na zupełnie inną rzeczywistość duchową, na rzeczywistość demoniczną. Mając kontakt z tymi ludźmi, katolicy są oddawani pod wpływ demonów. Delikatnie, niezauważalnie przechodzi się na poglądy demoniczne, przejmuje się błędy i herezje, uznając to za prawdę nauki rzymskokatolickiej.
Jeszcze raz, bo to zdanie jest bardzo ważne. Delikatnie, bardzo delikatnie, żadnych gwałtownych ruchów. Delikatnie, niezauważalnie przechodzi się na poglądy demoniczne, przejmuje się błędy i herezje, uznając to za prawdę nauki rzymskokatolickiej. Jednym słowem, jest się pod wpływem demonów. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne części. Niech rozbłyśnie światło Fatimy.